Nawet do dwudziestu pięciu procent większy i lepszy jakościowo plon? Nowa siła biostymulacji wzrostu i rozwoju roślin od INTERMAG. VANADOO z unikalną molekułą aVADIUM. Na bazie organicznego związku wanadu. Wnikając w wewnętrzne struktury roślin, naturalnie zwiększa zawartość cukrów w organach spichrzowych poprzez pobudzenie enzymów odpowiedzialnych za powstawanie cukrów w procesie fotosyntezy, zwiększenie szybkości i efektywności transportu asymilatów w roślinach, aktywację genu G P A odpowiadającego za biosyntezę i magazynowanie substancji zapasowych. Jeśli chcesz zwiększyć ilość i jakość swoich plonów, zaufaj nauce, a nie magii. Wyniki przeprowadzonych badań genetycznych potwierdzają nawet kilkukrotnie wyższą aktywność procesów odpowiedzialnych za produkcję, transport i magazynowanie cukrów w roślinach. W praktyce oznacza to nawet szesnastoprocentowy wzrost plonu w przypadku marchwi i nawet dwudziestopięcioprocentowy wzrost w przypadku innych upraw. VANADOO to udowodniona nawet trzydziestodziewięcioprocentowa skuteczność w poprawie jakości plonu roślin o podziemnych częściach użytkowych. Wybierz VANADOO z unikalną molekułą aVADIUM na bazie organicznego związku wanadu. VANADOO. Moc nauki dla większych i lepszych plonów. Chcesz dowiedzieć się więcej? Wejdź na w w w kropka vanadoo kropka p l.